Hot Plota.
Cześć moi drodzy, tu Kasia. Witam Was w programie Hot Plota w ESKA TV Hity na czasie. Dziś możecie wygrać składankę jesień 2013, dlatego oglądajcie Hot Plotę bardzo uważnie. A na początek Maciek Musiał, który niedawno został oblężony przez swoje fanki i przez fanki Justina Biebera. Oprócz tego, że Maciek rozdawał autografy, to jeszcze został poproszony przez jedną z dziewcząt, żeby nagrał pozdrowienia dla wszystkich Beliebers w Polsce. Maciek oczywiście się na to zgodził, ale podkreślił, że on nie należy do fanów Justina Biebera.
Hot Plota.
Rafał Brzozowski wyjawił szczegóły świątecznej piosenki, nad którą właśnie pracuje. W tej chwili biegnę do studia, nagrywam piosenkę świąteczną. Ona jest już gotowa, za chwilę czekamy na śnieg, a jak nie, to będziemy gdzieś jechać, żeby dokręcić teledysk. Robię również taki materiał kolędowo-świąteczny, powiedział artysta w wywiadzie dla Lifestyle Newseria.pl. Świąteczną piosenkę Rafała napisali Filip Siejka i Marek Kościkiewicz, który jest także autorem tekstu utworu. Brzozowski zapowiada, że jego nadchodzący numer jest utrzymany w stylu lat 80. i taka też będzie jego aranżacja. Optymistyczna piosenka z takim fajnym przesłaniem, z uśmiechem i radością, określa numer Brzozowski.
Hot Plota. Hot Plota.
Kochani, oglądacie program Hot Plota w ESKA TV Hity na czasie. Justin Bieber od dawna już zrywa z wizerunkiem grzecznego idola nastolatek i pokazuje nam swoją ciemniejszą stronę. Niedawno pewien dziennikarz dowiedział się, że piosenkarz wydał ponad 30 tysięcy dolarów na taniec erotyczny. No te panie były bardzo skąpo ubrane, jeśli w ogóle miały na sobie jakiekolwiek ubranie. Moje pytanie brzmi teraz tak, czy rzeczywiście Justin Bieber powinien być idolem wszystkich nastolatek?
Hot Plota.
Bardzo, bardzo dobra wiadomość dla fanów Jamesa Arthura. Zwycięzca ubiegłorocznej brytyjskiej edycji programu X Factor wystąpi na początku przyszłego roku w Polsce. Artysta zaprezentuje się 4 marca w warszawskim klubie Palladium. Podczas swojego show piosenkarz z pewnością zaśpiewa na żywo swój wielki hit Impossible, a także inne piosenki z debiutanckiego imiennego albumu. Bilety na polski koncert Arthura w sprzedaży od 14 listopada.
Hot Plota. Hot Plota.
Kochani, oglądacie program Hot Plota w ESKA TV Hity na czasie. Nie wiem jak wy, ale ja jestem zaskoczona, ponieważ Kanye West przez cały czas twierdzi, że jego narzeczona Kim Kardashian na pewno kiedyś będzie gościła na okładce Vogue'a. Powiedział, że obecnie jego narzeczona jest najbardziej intrygującą kobietą na świecie i rzeczywiście na tej okładce kiedyś musi się znaleźć. Pytanie tylko, czy Anna Wintour na to się zgodzi.
A jeśli wy chcecie najnowszą składankę jesień 2013 mieć w swojej kolekcji, to musicie odpowiedzieć na pytanie, jak nazywa się najnowszy singiel Eweliny Lisowskiej. Odpowiedzi wysyłajcie na adres konkurs@eska.tv. Do zobaczenia w kolejnej Hotplocie.